Ta wystawa jest o tym, jak widzimy teraz naszą rolę w świecie zmian w architekturze. Pokazujemy kilka dróg, jakimi chcemy podążać, bo jedną to jest zmiana przełomów, wystawa, na którą zaprosił nas Vladimir Belogolovsky. Małe ruchy, które mogą udoskonalić trochę to, co już działa, ale drugą rzeczą jest to, co mamy w Giardini i w Arsenale, w księgarniach, czyli nasza monografia, która pokazuje, że technologia też jest ważna. Te dwa projekty, które kończą tę książkę, pokazują, że nie zmienimy świata, nie zrobimy nowych, ciekawych projektów, jeżeli nie będziemy czerpać z ciekawej technologii i tymi pomysłami chcemy się dzielić z innymi, bo to jest taki czas. Czas dzielenia się, żeby inspirować innych w imię wspólnego dobra.